Schronisko P T T K na Turbaczu imienia Władysława Orkana na wysokości tysiąc dwieście osiemdziesiąt pięć metrów nad poziomem morza. Jest to jedno z największych schronisk w Polsce. Kubatura schroniska dwa tysiące dwieście metrów. Ilość pokoi czterdzieści sześć. Obiekt oddano w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku, czyli konstrukcja jest zdecydowanie stara. Można powiedzieć, że ciepłochłonna. Był modernizowany wielokrotnie. Schronisko jest trudnym schroniskiem. Można powiedzieć, ze względu na dojazd i ze względu na, na borykanie się z problemem właśnie opalania schroniska, to nie jest to, nie jest to łatwy orzech do zgryzienia.
W poprzednich latach realizowanie ogrzewania oraz grzanie ciepłej wody użytkowej w budynku było realizowane za pomocą ekogroszku. Natomiast w tym momencie grzanie ciepłej wody użytkowej przejęły pompy ciepła. W okresach przejściowych również pełnią rolę jak głównego źródła ciepła w budynku, natomiast w większe mrozy wspomagają piec w ogrzewaniu.
Znajdujemy się w schronisku na Turbaczu, gdzie zamontowane zostały dwie pompy Mitsubishi Electric C A H V o mocy nominalnej dziewięćdziesiąt kilowatów.
Na koncie mamy dużo projektów zrealizowanych na tych urządzeniach, natomiast ta była jedną z ciekawszych. Wymagała od nas wcześniejszego przygotowania oraz cierpliwości. Modernizacja instalacji nie była dużym wyzwaniem, dołożony został bufor ciepła, nie, nie wiązało się to z wysokimi kosztami inwestycji. Sam montaż urządzeń był bardzo przyjemny. Są to urządzenia typu monoblok, dlatego zastosowane zostały rury preizolowane, które zostały puszczone w gruncie. Rurociąg po stronie zewnętrznej do pomp ciepła był prowadzony rurą preizolowaną z powodu łatwości montażu oraz świetnych właściwości izolacyjnych. W realizacji tego projektu musieliśmy zwrócić uwagę na wiele aspektów, na które nie musimy zwracać w realizacji standardowych instalacji. Jedną z nich była wysokość montażu urządzeń. Z powodu wysokich opadów śniegu postument na pompę ciepła musiał być umieszczony zdecydowanie wyżej.
Pompy ciepła Mitsubishi Electric wyposażone są w technologię Zubadan, w technologię wtrysku czynnika chłodniczego, dzięki czemu osiągają bardzo wysokie wydajności oraz potrafią osiągnąć bardzo wysokie temperatury zasilania, nawet w ujemnych temperaturach zewnętrznych. Dla przykładu w temperaturze minus dwudziestu stopni temperatura zasilania, którą pompa jest w stanie wyprodukować bez wspomagania się grzałkami elektrycznymi, wynosi sześćdziesiąt pięć stopni Celsjusza.
Pompy są w stanie działać nawet poniżej tej temperatury, ponieważ mamy udokumentowane realizacje, gdzie działają one nawet w temperaturach znacznie niższych niż minus dwadzieścia stopni Celsjusza. Pompa ciepła C A H V Mitsubishi Electric posiada dwie sprężarki, dzięki czemu może modulować w bardzo szerokim zakresie. Dodatkowo w przypadku awarii jednej ze sprężarek, druga może przejąć pracę, aby utrzymać ciągłą pracę systemu.
Udało się nam wykorzystać bieżące zbiorniki na wodę użytkową. Do instalacji ogrzewania dołożyliśmy bufor ciepła, który został wpięty na powrocie z instalacji. W mroźniejsze dni współpracuje on z kotłem na ekogroszek, który jest odciążany w zużyciu. Natomiast w cieplejsze dni całkowicie przejmują one rolę ogrzewania budynku. Ciepła woda w lecie również ogrzewana jest tylko za pomocą pomp ciepła. Jest to duże ułatwienie w użytkowaniu, ponieważ ekogroszek w lecie to nie jest najlepsze rozwiązanie. Pompa ciepła C A H V jest to urządzenie typu monoblok. W tej racji musieliśmy zastosować zabezpieczenie przeciwzamarzaniowe typu U P S, podtrzymujące pracę pompy obiegowej w trybie ciągłym. Na ten moment instalacja liczy dwie jednostki pomp ciepła. Planowo będzie rozbudowana do trzech sztuk. Instalacja wymaga temperatury na zasilaniu w granicach pięćdziesiąt do pięćdziesięciu pięciu stopni. Przetestowaliśmy działanie jej w temperaturach minus kilkunastu stopni. Wtedy współpracowała ona z kotłem na ekogroszek, który dość mocno odciążyła w zużyciu. Natomiast w okresach cieplejszych, temperatury rzędu zera stopni, świetnie sobie radzi w realizacji grzania ciepłej wody, jak i pełnego przejęcia ogrzewania budynku.
Urządzenia mogą pracować na krzywej grzewczej oraz dodatkowo mają możliwość pracy zarówno w trybie ogrzewania, jak i w trybie ciepłej wody użytkowej dzięki zmianie temperatury zasilania z poziomu sterowania.
Tutaj my średnio spalamy siedemdziesiąt pięć ton węgla, a czyli to ekogroszku, czyli bardziej ekologicznego, ekologicznej wersji węgla. I tak, jak nadeszła taka wiadomość z P T T K, że będziemy mieć pompy ciepła, no to wszyscy hura, <laughs> będzie, będzie niesamowicie. Także mamy, mamy nadzieję, to wszyscy się cieszą z tego, że już nie będą musieli się od, od kotletów odrywać i wieczorem <laughs> naparzać przy piecu.